Boli mi głowa i nie mogę spać Chociaż do koła wszyscy już po Nie mogę leżeć, ja nie mogę wstać Mija ostatnia nocka w mojej celi, tylko noc, noc, noc. Spó noc. noś Nocny reflektor, teren wczesuje, owo światło to, jak ja to znam. Nigdy nie gaśnie ktoś zawsze obserwuje, nie wiem czy wierzę. Czy nie bierze, bierze jej, czy nie bierze Ostatnia doba, jutro będę tam Ale na razie ciągle jestem tutaj Nie mogę leżeć, a nie mogę spać Gad pomytące kamaszami stuka tylko noc, noc, noc pono światła lat, nocny reflektor teren przeczesuje owo światło to Jak ja dobrze znam Nigdy nie gaśnie ktoś zawsze obserwuje nie, nie wiem, czy wierzę jej. Czy nie wierzę? Wierzę jej. Czy nie wierzę? Boli mi głowa i nie mogę spać. Chociaż dokoła wszyscy już posnęli. Nie mogę leżeć, a nie mogę stać. Parę lat życia, darmo diabli wzięli, tylko noc, noc, noc. bo się no Nocny reflektor ten przyczesuje a to światło to, jak ja dobrze ja znam. Nigdy nie jaśni ktoś zawsze obserwuje, nie wiem czy. Wierzę jej, czy nie wierzę? Wierzę jej, czy nie wierzę. Gdy przyjdzie ranek, stanę u tych bram. Się pożegnałem, bez do widzenia. Nie wiem czy będziesz tam, nie ma znaczenia. Wychodzę z więzienia, tylko noc, noc, noc płoną światła lamp. Nocny reflektor, teren przeczesuje obo światło. To jak ja dobrze znam, nigdy nie gaśnie ktoś, zawsze obserwuję. Nie, nie wiem czy, czy wierzę jej. Czy nie bierze? Bierze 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 jej. Czy nie jej? Dzięki.